W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, po dłuższym już okresie tego cyklu Wielkich Świąt znowu widzimy na mszy świętej zielone szaty mszalne po całym przedpościu, po Wielkim Poście, po całym okresie wielkanocnym. Wracamy do tego okresu, który po zesłaniu Ducha Świętego, który bardzo niefortunnie w posoborowiu nazywany jest okresem zwykłym, no bo, czy niedzielą zwykłą, bo jaki to może być okres zwykły albo zwykła niedziela, jeżeli mowa jest o największych tajemnicach naszej wiary. Więc nie ma tu nic zwykłego, jest po prostu to inny czas, kiedy to Kościół Święty pomału, poprzez te kolejne niedziele, podaje nam pod rozwagę przeróżne przypowieści Pana Jezusa, przeróżne Jego dzieła, tak aby w ciągu całego roku przedstawić nam całą naukę Bożą jak najrozleglej, abyśmy mogli tę naukę Chrystusową lepiej poznać i żebyśmy mogli się do niej dostosować. Dzisiaj, na tę drugą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego, Kościół proponuje nam pod rozwagę Ewangelię, w której Pan Jezus opowiada faryzeuszom przypowieść o uczcie, o człowieku, który zgotował ucztę. Tym człowiekiem, który przygotowuje ucztę, jak nas naucza święty Cyryl Jerozolimski, jest sam Pan Bóg. To On przygotował ucztę, przygotował niezliczone, przeogromne dobrodziejstwa dla ludzi. I to nie tylko oczywiście dobrodziejstwa materialne czy doczesne, ale to największe dobrodziejstwo, jakim jest zażywanie życia Bożego. Do tego Pan Bóg przeznaczył człowieka. I niestety, dlatego to jest tak istotne, że Pan Jezus opowiada tę przypowieść faryzeuszom, bo niestety ci, którzy byli przeznaczeni do tego pierwotnie, aby to życie Boże posiąść, czyli Żydzi, oni Pana Jezusa odrzucili. To oni przede wszystkim wtedy nie chcieli przyjść na ucztę, nie chcieli zakosztować tych wszystkich darów, które Pan Bóg dla nich przygotował, bo przecież po to Pan Jezus przyszedł na ziemię. Pan Bóg przygotował te dobrodziejstwa i kiedy nadeszła już pełnia czasów, tak jak to słyszeliśmy w Ewangelii, kiedy już wszystko było gotowe, Pan Bóg, ten człowiek posyła swojego sługę. Jest to Pan Bóg, Bóg Ojciec, który posyła swojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który oczywiście co do natury jest prawdziwym Bogiem, prawdziwym Synem Bożym, ale jak to czytamy u świętego Pawła, uniżył samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się tym wiernym sługą Boga Ojca dla spełnienia Jego świętej woli wstępuje na ziemię, aby przynieść ludziom już całą Bożą prawdę i wszystkie już największe dobrodziejstwa, usunięcie grzechów, dar łaski uświęcającej, blask przybrania za dzieci Boże. Pan Jezus najpierw to zaproszenie było skierowane właśnie do Żydów, jako że oni to odrzucają, no to słyszeliśmy w Ewangelii, że już inni są zaproszeni, ci chromi, ubodzy, ślepi, ci, zwłaszcza ślepi, to znak, symbol pogan, tych, którzy w zaślepieniu swoim nie znali prawdziwego Boga, a jednak i do nich to te dobrodziejstwa i to Słowo Boże i dobrodziejstwa Boże są przeznaczone. I później jeszcze słyszymy, że ten człowiek nakazuje zmuszać do wejścia na ucztę. Oczywiście nikt nie jest zmuszony do wejścia na ucztę Bożą, a do przyjęcia tych darów Bożych pod jakimś przymusem, pod jakąś przemocą. Natomiast Pan Jezus, owszem, w pewnym sensie przymusza do wejścia, a czyni to swoją niezwykłą miłością, bo przecież tak bardzo Pan Bóg umiłował ludzi, swoje stworzenia, że Pan Jezus przelał całą swoją krew na drzewie krzyża właśnie z miłości do ludzi. I tą miłością przekonuje, niejako zmusza do wejścia, no bo jakże tu odmówić takiej miłości, jak się sprzeciwić tak wielkiej miłości Boga do człowieka. No a jednak to zaproszenie zostaje odrzucone. Można by się zapytać, dlaczego? Jak to możliwe, żeby takie zaproszenie odrzucić? Dlaczego ludzie się wymawiają? Dlaczego pogardzają Bożymi darami, Bożą dobrocią? Słyszymy w Ewangelii Świętej, że trzy są powody, trzy różne osoby na różne sposoby się wymawiają. Pierwszy mu rzekł: kupiłem wieś i muszę wyjść i obejrzeć ją. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Święty Augustyn poucza nas, że kupiona wieś oznacza panowanie. Ten człowiek, który kupuje wieś, chce panować, a zatem tutaj pycha jest karcona jako pierwsza wada. Ta wada, która uniemożliwia wejście na ucztę przygotowaną przez Boga. Wiemy, że pycha była tym grzechem, który odłączył od życia Bożego zbuntowane anioły. Wiemy, że pierwszy człowiek pychą zgrzeszył, bo chciał panować, a nie chciał się poddać pod panowanie Boże.
Drugi rzekł: kupiłem 5 par wołów i idę je spróbować. Te 5 par wołów oznacza 5 zmysłów ciała, dalej pisze święty Augustyn, a nazywane są wołami, ponieważ przez te zmysły rzeczy ziemskie dla ciała są szukane. Woły bowiem są zwrócone ku ziemi, ludzie zaś oddaleni od wiary, oddani rzeczom ziemskim, nie chcą wierzyć w coś, co nie podlega żadnemu ze zmysłów. Jest to prawda niezwykle aktualna, nie tylko wtedy, kiedy Pan Jezus po tej ziemi chodził, nie tylko jeśli chodzi o Żydów tamtych czasów, ale także i w naszych czasach niezwykle rozpowszechnione jest to poznanie zmysłowe, ten naturalizm, który nie chce uznawać rzeczywistości nadprzyrodzonej. Ilu ludzi obecnie, nawet w szeregach Kościoła, jest im bardzo trudno uwierzyć w to, co nie podpada pod zmysły, czego nie można zbadać tym szkiełkiem i okiem, czego nie można dotknąć, nie można spróbować, czego nie można zbadać w laboratorium, czego prawa fizyki nie wyjaśniają i tak dalej, i tak dalej. A przecież ta prawda Boża jest nam objawiana, jest nam przekazywana poprzez objawienie Boże, poprzez nadprzyrodzone objawienie. No i niestety ci ludzie, którzy polegają tylko na zmysłach, takie poznanie nadprzyrodzone odrzucają. Wtedy Żydzi odrzucili objawienie przyniesione przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale i także w naszych czasach wielu ludzi z wielkim trudem przyjmuje to objawienie, które nie podpada pod zmysły. I nie chodzi tutaj już o jakieś przyjemności zmysłowe, ale o sam fakt poznania zmysłowego. Bo później, jeżeli chodzi o przyjemności zmysłowe, przyjemności cielesne, doczesne, to jest ten trzeci. Trzeci rzekł: żonę pojąłem, a przeto nie mogę przyjść. I to jest, jak nam wyjaśnia święty Augustyn dalej, to jest właśnie pożądanie cielesne, które pęta wielu, oby tylko na zewnątrz, nie zaś wewnątrz. Ten, kto mówi, żonę pojąłem, przylgnął do ciała, raduje się cielesnymi pożądaniami, od uczty się wypomina. Niech się strzeże, aby nie umarł od wewnętrznego głodu. Oczywiście, drodzy wierni, małżeństwo samo w sobie jest czymś dobrym, jest ustanowione z opatrzności Bożej dla zrodzenia potomstwa, ale jednak niektórzy oczekują tylko spełnienia pożądań. Dlatego też tutaj ten przykład jest w przypowieści wzięty, bo rzecz sprawiedliwa sama w sobie może oznaczać coś niesprawiedliwego, a zatem ten trzeci rodzaj człowieka, który wymawia się i który nie chce wejść na ucztę, bo ma jakieś inne dobra, to ten, który jest spętany przez przyjemności światowe, przez przyjemności cielesne.
Zobaczcie, drodzy wierni, uczestnictwo w tej Bożej uczcie, te wszystkie Boże dobrodziejstwa są dostępne dla wszystkich. Ale zasady na tej uczcie dyktuje sam Bóg i to są oczywiście dobre zasady. Prawo pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę, czytamy w psalmach. Te prawa, które Pan Bóg ustanowił jako warunki uczestnictwa w Jego uczcie, w Jego dobrodziejstwach, te wszystkie prawa są dobre. A jednak człowiek zaślepiony tej doskonałości często nie dostrzega. Zaślepiony czy to przez pychę, czy to poprzez zbytnie przywiązanie właśnie do poznania zmysłowego, czy już spętany przez przyjemności światowe jest zaślepiony i dlatego nie dostrzega doskonałości prawa Bożego. Nie dostrzega. Wydaje mu się, że droga wyznaczona przez Pana Boga wcale nie jest dla niego najlepsza i dlatego wybiera inne dobra. Dlatego odrzuca, gotów jest zrezygnować z łaski Bożej dla innych dóbr, dóbr przemijających. I to, drodzy wierni, wtedy to oczywiście dotyczyło Żydów, ale i my winniśmy, jako że Słowo Boże i do nas jest skierowane, i my winniśmy gorliwie badać samych siebie, czy w nas nie jest ukryta któraś z tych wymówek, czy i my nie zdarza nam się wybierać innych dóbr i rezygnować z łaski Bożej. Czy nie wybieramy przyjemności światowych i nie ryzykujemy w ten sposób utraty łaski uświęcającej poprzez grzech śmiertelny. A jeśli nawet nie przez grzech śmiertelny, to przecież tak jak często się zdarza, że ze względu na jakieś przemijające, czy może nawet grzeszne dobra, rezygnujemy z tylu łask, które Pan Bóg przygotował dla nas każdego dnia i do których przyjęcia nie jesteśmy zobowiązani pod grzechem ciężkim, ale które są dla nas dobrodziejstwem, które Pan Bóg przygotował, aby życie Boże, ta łaska uświęcająca mogła w nas jeszcze bardziej wzrastać, abyśmy to życie Boże mogło w nas jeszcze bardziej rozkwitać. A zatem, drodzy wierni, badajmy gorliwie samych siebie i wszelkie przejawy takich wymówek w sobie gorliwie zwalczajmy, abyśmy mogli na tę ucztę Bożą wstąpić, abyśmy mogli w niej uczestniczyć, abyśmy w tym życiu Bożym mogli uczestniczyć, abyśmy już tutaj na ziemi mogli zażywać życia Bożego poprzez łaskę uświęcającą, poprzez wzrost w tej łasce. Wiemy, że nie ma nic większego, nie ma większej radości, większego szczęścia na tej ziemi niż właśnie życie Boże w nas. No i to życie w zjednoczeniu z Bogiem tutaj na ziemi przygotowuje nas najlepiej na zażywanie szczęścia wiecznego, na zażywanie tej obecności Bożej w wieczności. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.